BeWise kropka P L. Info z polityki polskiej i zagranicznej. Premier Izraela Benjamin Netanjahu formalnie zaapelował o ułaskawienie do prezydenta Isaac Herzog. Mimo że jego proces w trzech sprawach korupcyjnych, łapówkarstwo, oszustwo, nadużycie zaufania, nadal trwa. Netanjahu uzasadnia, że dalsze procedowanie oskarżeń podważa jego zdolność do rządzenia i dzieli społeczeństwo. Napisał, że zakończenie sprawy dla dobra narodu umożliwi pojednanie narodowe i przywrócenie zaufania do instytucji państwowych. Wniosek, ponad stostronicowy dokument, trafił do Departamentu do Spraw Ułaskawień w Ministry of Justice of Israel, skąd zostanie przekazany do Kancelarii Prezydenta. Biuro Prezydenta określiło sprawę jako nadzwyczajną i zapowiedziało, że prośba zostanie rozpatrzona z należytą powagą i szczerością. To precedensowy ruch, nigdy wcześniej urzędujący premier Izraela nie prosił o łaskę przed zakończeniem procesu. Zwolennicy Netanjahu, w tym były prezydent U S A Donald Trump, wzywają, by Herzog przychylił się do wniosku, wskazując na presję polityczną i potrzebę stabilizacji. Krytycy ostrzegają, że ułaskawienie bez wyroku i bez przyznania się do winy pogrzebie zasadę rządów prawa i może wbić klin między demokratyczne instytucje Izraela.
Zasubskrybuj kanał.